Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Czwartek, ósmego maja. Ilekroć pojawiały się Twoje słowa, pochłaniałem je. Twoje słowo było mi rozkoszą i radością mojego serca. Księga Jeremiasza, piętnasty rozdział, szesnasty wiersz. Podczas zimnej wojny niewielu chrześcijan w Związku Radzieckim posiadało Biblię. W pewnym mieście wierzący od dawna się o nią modlili. Nawet prowadzący nabożeństwa jej nie posiadał. I rzeczywiście, pewnego dnia przybył do miasta ktoś z zachodu i podarował mu Pismo Święte. Jak wielka nastała radość wśród tych wierzących! Jakże wielkie dziękczynienie ku Bogu wypływało z ich serc, gdy w następną niedzielę się o tym dowiedzieli. Nareszcie mogli usłyszeć czytane Słowo Boże. Kiedy uszczęśliwieni opuszczali zebranie, spotkała ich kolejna radosna niespodzianka. Kaznodzieja rozdał każdemu stronicę z tej długo oczekiwanej księgi. Chciał podzielić się swoim skarbem, aby każdy mógł czytać go osobiście. Kilka dni później kaznodzieja spotkał jednego z wierzących, który powitał go z szerokim uśmiechem i powiedział: Dziękuję za kartkę z księgi Jeremiasza. Czy jej treść była dla ciebie zachęcająca? Dociekał kaznodzieja. Pytał, ponieważ Jeremiasz nie miał łatwego życia. Został aresztowany, pobity, wrzucony do grząskiego dołu, a ostatecznie prawdopodobnie zginął poza granicami Judei. Tak, to właśnie ta strona niezmiernie mnie pocieszyła. Zaczyna się bowiem tak. I doszło po wtóre Jeremiasza, gdy był jeszcze trzymany na dziedzińcu wartowni, słowo Pana. Kiedy to przeczytałem, przyszło mi na myśl, skoro Bóg w tak mrocznych czasach przemawiał do swojego proroka, może też przemawiać i do mnie. Niezmiernie podniosło mnie to na duchu.